Szachy to najstarsza gra strategiczna, którą znają i doceniają ludzie na całym świecie. W lipcu obchodzimy Międzynarodowy Dzień Szachów na pamiątkę utworzenia Międzynarodowej Federacji Szachowej, która powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Regularna gra w szachy świetnie wpływa na funkcjonowanie mózgu. Badania pokazują, że w szachy powinny grać już młodsze dzieci. Dzięki temu rozwijają swoją kreatywność i lepiej się uczą. O kultywowaniu gry wie doskonale Klub Szachmat Zabrze, który ma siedzibę na ulicy Wolności. Klub poprzednio pod nazwą Mat Grzybowice od wielu lat trenuje młodych szachistów. Jednym z niezwykle utalentowanych członków klubu jest Kuba, który od szóstego roku życia gra w szachy i jeździ na turnieje. Poprosiliśmy go, aby zdradził nam techniki gry i jak trenują najlepsi szachiści.
Nazywam się Jakub Seemann, mam dwanaście lat, jestem z Zabrza, chodzę do szkoły podstawowej numer siedem. Zacząłem grać w szachy w wieku sześciu lat. Kuzynki grały w szachy i gdy do nich jeździłem, bardzo mi się to spodobało i zacząłem również z nimi grać. Gram w klubie w Zabrzu od dziewięciu miesięcy. Dołączyłem do niego we wrześniu. Bardzo lubię rywalizację, gry logiczne, bardzo lubię dużo analizować różnych rzeczy, różnych wariantów, różnych rozwiązań, dlatego szachy wydają mi się bardzo dobrą grą. Szachy pom- czasami pomagają mi w szkole bardziej w, pod względem zapamiętywania różnych rzeczy, na, na przykład różne sprawdziany albo kartkówki. Czasami w szkole koledzy proszą mnie, że, żebym z nimi zagrał, no i, no i zgadzam się i możemy wtedy zagrać.
Ale to chyba nie są przeciwnicy dla ciebie.
<laughs> No nie. Przy partii zawsze towarzyszy zegar szachowy, który wyznacza ile, ile jest czasu do końca partii. Najbardziej lubię szachy klasyczne, ponieważ lubię pomyśleć nad ruchem, wolę mieć więcej czasu do pomyślenia, żeby zrobić jak najlepszy ruch. Czasami to jest dobre, czasami trochę gorsze. Szachy szybkie to jest rodzaj szachów, który najmniej lubię, ponieważ gdy, gdy za długo myślę, to po prostu mam bardzo mało czasu. W tych najszybszych, w tym najszybszym tempie, czyli tak zwany blitz, jest to rodzaj szachów, który lubię, ale ponieważ jest bardzo dużo emocji, dużo więcej niż na szachach klasycznych, po, ponieważ występuje dużo więcej błędów, ponieważ zawodnicy mają bardzo mało czasu na ruch.
Debiut to jest rozpoczęcie partii szachowej. Każdy debiut ma swoje, swoją nazwę, głównie od na nazwisk szachistów, którzy to wymyślili. Na przykład jest partia hiszpańska, jest obrona Nimcowicza na przykład. I, te, i jest dużo różnych innych nazw debiutów. Debiut to jest właśnie otwarcie szachowe. Raz to otwarcie może być do dwudziestego ruchu, raz do czterdziestego. Jest bardzo, w tych czasach jest bardzo rozbudowana teoria szachowa, ludzie bardzo dużo analizują i pogłębiają te linie debiutowe coraz wyżej. Bardzo często, jak nie zawsze, się wybiera debiut pod zawodnika. Jak ktoś lubi bardziej spokojne pozycje, to wybiera wariant, który jest bardziej spokojny, a ten, kto lubi bardziej ostre pozycje, wybiera wariant, który jest ostrzejszy. Symultana wygląda tak, że gram ruch i idę do innego przeciwnika. Wtedy jest się mniej skupionym, ale gra się symultanę z reguły z takimi początkującymi zawodnikami. Ostatnio grałem symultanę na stadionie, wtedy grałem z jednocześnie siedmioma zawodnikami. Są też symultany dużo większe, na przykład na, nie wiem, na może nawet sto osób. Gdy grałem w symultanę, gdy podchodziłem do szachownicy, robiłem po prostu praktycznie pierwszy ruch, który mi przyszedł do głowy, sprawdzałem, czy, czy nic nie podstawia, czy jest dobry i po prostu grałem. No i to z reguły wystarczyło. Ranking w szachach, tak zwany ranking FIDE, to jest wyznacznik, czasami wiarygodny, czasami mniej wiarygodny. Siły gry przeciwnika to jest tak bardziej, żeby było podane, jak mniej więcej gra. Gdy się wygrywa z silniejszym zawodnikiem, dostaje się więcej tego rankingu, gdy się przegrywa z silniejszym zawodnikiem, odejmuje mniej tego rankingu, niż bym przegrał z gorszym od siebie zawodnikiem. I tak to, i tak to właśnie się oblicza. Gdy zacząłem grać w turniejach, miałem właśnie sześć lat. Jak się zaczyna grać w szachy, to się zaczyna grać w turniejach. Mam dwóch trenerów, pana Marcina Krzyżanowskiego i pana Kamila Mitonia. Ja się przygotowuję, rozwiązuję różne zadania, końcówki, debiuty, pracuję nad strategią, nad debiutami, no i gram. Staram się jak najwięcej tre- trenować, zrobić jakościowe te treningi, po prostu starać się być coraz lepszym i przekładać to na turnieje szachowe. Teraz staram się grać głównie turnieje z lepszymi zawodnikami, przez to teraz rzadko turnieje wygrywam, ale wiadomo, tam zdarzają, tam raz, raz do roku tam zdarzają się Mistrzostwa Polski. W tym roku grałem do osiemnastu lat, więc nie, nie udało mi się zdobyć medalu, ale rok temu grałem w swoim roczniku, zająłem drugie miejsce i dwa lata temu też.
Życzyć można szachiście do dobrych sukcesów, do dobrej partii, dobrego turnieju i samych sukcesów. Gdy gram na przykład Mistrzostwo Polski, gdy jestem rozstawiony z najsilniejszym numerem startowym, wiadomo, wtedy zawodnik czuje presję, że, że jest po prostu najlepszy i żeby nie zawieść samego siebie, jakby musi wygrać to, ale czasami się lepiej gra na przykład z dziesiątym, dziewiątym numerem startowym, jakby niżej rozstawionym niż od siebie rywal, bo to rywal czuje presję, a nie my. Granie z gorszym od siebie rywalem może być też lepsze, ale wiadomo, jesteśmy lepsi od niego, ale yy, czasami właśnie może zaskoczyć <clears throat> swoim poziomem i czasami jest bardzo ciężko z takimi grać. Z każdym rywalem staram, staram się grać na najwyższym poziomie, jakim potrafię. Nie patrzę na rywala, czy jest gorszy, czy słabszy i po prostu przed partią jest zawsze przygotowywanie, czy to debiutowe, czy pod kątem rywala, czy jest bardziej, czy gra bardziej spokojne szachy, czy pozycyjne, czy atakujące. Przez to też można dobrać styl gry. I ba- bardzo, bardzo dobrze być uniwersalnym zawodnikiem, że można, że umiem grać i atakująco, i spokojnie, i, i, i pozycyjnie. Moim marzeniem jest zostanie arcymistrzem bardzo światowej klasy szachowej, ale do tego trzeba jeszcze bardzo dużo pracy i dużo wysiłku włożonego w to, w to co robię.
W dwa tysiące dwudziestym roku szachy zyskały nowe życie, głównie za sprawą pandemii, gdzie można było rozegrać partię w przestrzeni wirtualnej. Również serial Gambit Królowej przyczynił się do wzrostu popularności tej strategicznej gry. Opowiada on utalentowanej młodej szachistce Elizabeth Harmon, która walczy o tytuł arcymistrzyni szachowej. Szachy są tym dla mózgu, czym ćwiczenia siłowe dla mięśni. Rozwijają nasze zdolności poznawcze, pomagają w koncentracji i zwiększają kreatywność. Warto więc odkurzyć swoje stare szachy i zrobić prawdziwy trening naszego mózgu.